Cześć, z tej strony Ormando i witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj pomówimy sobie o DC FanDome. Czym było DC FanDome? Był to taki zorganizowany przez Warner Brothers, przez właśnie właścicieli marek DC, event, internetowy event, jako że nie odbywają się z wiadomych względów takie eventy jak Comic Con. Wprawdzie mieliśmy ten Comic Con at Home, który był tą wersją też taką cyfrową Comic Conu, no ale on był dosyć słaby, więc DC Warner Brothers zdecydowało się zrobić swój własny taki event, który miał miejsce właśnie w ten weekend, który przedstawia po prostu ich nowe produkcje ze wszystkich właściwie dziedzin, którymi tam Warner Bros. W związku z markami DC się zajmuje. Filmy, gry, trochę komiksów, trochę seriali. I chciałbym dzisiaj wam opowiedzieć o tych oczywiście nie wszystkich, bo nie wszystkie mnie też tak bardzo interesują. Na przykład był pokazany nowy zwiastun do kolejnego sezonu, bodajże siódmego już sezonu Flasha. Nigdy się za tego Flasha nie zabrałem tak naprawdę. Może, no nie no, może pierwszy sezon obejrzałem cały, nawet już nie pamiętam. Więc obejrzałem ten zwiastun, nie wiedząc kompletnie o co w tym chodzi. O komiksach nie było zbyt dużo, co zwłaszcza jest dziwne, bo w samym DC jest dużo teraz restrukturyzacji tej firmy, dużo plotek, dużo osób jest zwalnianych. No tam oczywiście szef główny, szef jakby komiksowego oddziału Jim Lee, który przez wiele lat rysował też komiksy, zresztą nadal czasami mu się zdarza rysować, no on tam uspokaja wszystkich, że będzie dobrze, będzie dobrze, choć sporo komiksów, które są obecnie w Stanach wydawane, no kończą gdzieś się i zostają po prostu anulowane, ale to często bywa tak w świecie komiksowym. Także o tym nie będę się nad tym jakoś mocno skupiał. Oczywiście skupimy się na filmach i na gierkach. Tych paneli różnych było sporo. Zaczęło się chyba od Wonder Woman, o ile dobrze pamiętam. Będę trochę może skakał po chronologii, bo tak sobie też notatki gdzieś tam zrobiłem, a nie wszystko pamiętam, jak to tam się działo chronologicznie, ale Wonder Woman chyba była tą pierwszą. Zaczęło się od panelu, gdzie można było sobie obejrzeć jakby całą właściwie obsadę wraz z reżyserką i sobie oni tam gadali. Ten panel był taki nie za dobry, bym powiedział. <laughs> Po prostu dużo głaskania się po główkach i miziania po wiadomych częściach ciała, jak to było wspaniale pracować razem i w ogóle super. I dostaliśmy zwiastun, nowy zwiastun do Wonder Woman 84. I sam zwiastun no nie podobał mi się za bardzo, w sensie no nie był zły, ale tyłka nie urywał, no wyglądał dosyć podobnie do tego, co reprezentowała sobą pierwsza Wonder Woman, co oczywiście dla mnie nie jest jakimś czymś złym, Tylko no po prostu no, szału nie było przy tym zwiastunie. To nie było nic wybitnego, ani nic jakiejś katastrofy tam też nie było pokazanej, choć są osoby, które uważają, że ten był tragiczny. Zwłaszcza postać, którą pierwszy raz zobaczyliśmy, główną jakby złą, główną przeciwniczkę Wonder Woman, a mianowicie Cheetah, to jest ta taka <laughs> kocia babka, co w komiksach często właśnie jest jako jedna z tych głównych przeciwniczek dla Wonder Woman. I może się ten design tej postaci podobać bądź nie, natomiast no jakby aktorka, która została wybrana do tej roli, jakoś niespecjalnie, Wiig, tak? Kristen Wiig, jakoś tak? Znana z tej najnowszej wersji Pogromców Duchów, która miała miejsce parę lat temu. No jakoś ona mnie nie przekonuje i jakby sam w ogóle trochę pomysł na to, żeby teraz przeciwniczką Wonder Woman, która w pierwszej części no walczyła z Bogiem i go pokonała, teraz będzie kobieta kot <laughs> naprzeciwko niej. Babka Puma czy coś. Takie to się wydaje dziwne, no ale na sam film czekam, bo jedynka mi się podobała, fajna obsada. Jestem też ciekaw, jakby zostanie rozwiązany cały wątek, no bo jak ktoś widział zwiastun, no to jakby bohater grany przez Chrisa Pine'a, który zginął w jedynce, tutaj wraca. Jestem ciekawy, jak to będzie rozwiązane, więc szału ten zwiastun nie zrobił, ale nadal czekam, bo lubię postać Wonder Woman i podobała mi się pierwsza część Wonder Woman, więc czemu nie? Teraz może pomówmy sobie o Snyder Cutie, niech będzie. Zack Snyder przyszedł, odpowiadał na pytania fanów, zaprosił kilka osób, które mocno się w internecie udzielały, takich swoich fanów, które mocno w internecie propagowały ten hashtag Release the Snyder Cut. Dziękował za to całe wsparcie. To też takie oczywiście, no zaprosił ludzi, którzy są jego fanami, którzy są w niego wpatrzeni jak po prostu w obrazek, więc ich zaprosił, trochę tam poopowiadał. Taką najważniejszą informacją, ta Liga Sprawiedliwości od Snydera zostanie podzielona na 4 odcinki, będzie powiedzmy w formie takiego miniserialu, 4-godzinnych odcinków, bo nie było wiadomo do tej pory, czy to będzie taki po prostu bardzo długi film, który wyjdzie na HBO Max, czy może właśnie w formie odcinkowej. Wychodzi na to, że będzie w formie odcinkowej i Snyder przygotował sam własnoręcznie go montując zwiastun do Ligi Sprawiedliwości, który do tej nowej, który w moim odczuciu miał pokazać jak najwięcej nowych scen, których nie mieliśmy w tej wersji, którą widzieliśmy w kinie. No te sceny, no takie trochę bez ładu i składu tak naprawdę pokazywane. No mogliśmy zobaczyć Apokalipsa, który nie wygląda jakoś za dobrze, no ale powiedzmy, że jeszcze do wypuszczenia tego mogą to CGI polepszyć, zobaczymy. <coughs> Film, w ogóle ten zwiastun, podczas tego zwiastuna leci piosenka Hallelujah, którą notabene Snyder wykorzystał w swoim w swojej ekranizacji Watchmenów. Tam też była ta piosenka i tutaj do niej jakby jest zmontowany ten zwiastun. Widzimy Supermana w czarnym stroju, więcej Cyborga. No, widziałem, że ludziom się ogólnie podobał. Ja nie wierzę, że ten film będzie dobry, tak? <laughs> Nie wierzę jakby w tą wizję Zacka Snydera. Może to i lepiej, że to będzie podzielone na 4 odcinki. To się może chociaż nie będzie tak dłużyć, bo jak sobie przypominam tą wersję rozszerzoną Batman v Superman, to o Jezu, zresztą tam podstawowa już była ciężka do obejrzenia przy jednym posiedzeniu, a co dopiero ta rozszerzona i tutaj taki 4-godzinny film oglądać na raz, to też by było ciężko, ale jestem ciekawy, jak to będzie zrealizowane, bo jednak wiecie, tworzenie serialu, a filmu to jest coś trochę innego, bo jednak każdy odcinek musi się kończyć jakimś, nie wiem, zawieszeniem akcji, jakąś puentą, no trochę inaczej się jednak tworzy seriale, tak? Jakby chodzi już o sam pacing, czy to będzie po prostu tak nagle ciach ucinane i dawaj kolejny odcinek. No, zobaczymy, zobaczymy. Ale dużo osób czeka, ja też oczywiście czekam, to będzie miało premierę na HBO Maxie. U nas jeszcze wprawdzie HBO Maxa nie ma, jest HBO Go, przypuszczam, że jeżeli do czasu wydania tego Snyder Cut'a, no to po prostu tak jak teraz na HBO Go oglądamy te wszystkie produkcje, które pojawiają się w HBO Maxie. To znaczy, no może nie wszystkie, ale część się pojawia też u nas normalnie na HBO Go. Więc zobaczymy. Później był panel oraz ciężko powiedzieć, że to zwiastun, tylko taka zajawka powiedzmy z planu o TheSuicideSquad, czyli o wersji Suicide Squadu filmowej od Jamesa Gunna. I powiem wam, że to, co tam zaprezentowano, to w ogóle ten panel był fajnie przeprowadzony, bo ten panel moderował sam James Gunn, czyli wcześniej twórca chociażby Strażników Galaktyki. I o ile na przykład w Strażnikach Galaktyki 2 ja uważałem, że no James Gunn no odpiął wrotki za mocno, no już poleciał po bandzie, to jak zobaczyłem to, jak ten film wygląda, jak wyglądają bohaterowie tego filmu, których nawet osoby, które czytają komiksy, ja się uważam za osobę, która czyta komiksy, ale ja w ogóle 3/4 tych bohaterów to ja w ogóle nawet w życiu nie widziałem na kartce chyba żadnego komiksu i tak dalej. Jakiś Polka Dotman, koleś po prostu w kropkach. John Cena gra jakiegoś kolesia, co w ogóle ma tak absurdalny kostium. Tam każdy w ogóle. Nathan Fillion. No po prostu nie ten. Wygląda to jakby Jamesowi Gunnowi po prostu dali pieniądze i on sobie rób co chcesz i on stwierdził, zrobię najbardziej pokręcony film jaki można. Jest bardzo dużo w ogóle tych bohaterów w tym nowym Suicide Squadzie, przez co myślę, że James Gunn będzie mógł sobie pofolgować z tym, żeby sporą część z nich odstrzelić podczas filmu w dosyć pewnie groteskowy i zabawny sposób. Ten materiał wygląda fajnie. Ta cała właśnie wcześniej jak była ten cały panel, który był, Prowadził sam James Gunn i on to tak prowadził na zasadzie, no takie głupoty tam gadali, ale widać było tą chemię między tymi ludźmi, widać było, że oni podczas kręcenia tego filmu się dobrze, dobrze bawią. Ten film nie będzie w żaden sposób powiązany z tym wcześniejszym Suicide Squadem od Davida Ayera, który tam wyszedł kiepsko, chociaż oczywiście pojawi się tutaj Jai Courtney jako Captain Boomerang, pojawi się Margot Robbie jako Harley Quinn. No wygląda to po prostu jak czysty fun, ten film. James Gunn powiedział, że jego taką główną inspiracją były takie filmy wojenne z lat 70., bardziej takie, wiecie, jak na przykład Parszywa Dwunastka i tak dalej. Ja myślę, że dużo osób już nawet nie pamięta tamtych filmów. Pokazano bardzo ładny plakacik, a właściwie tam gdzieś dwa się plakaty pojawiły. Bardzo, bardzo to wygląda, naprawdę wygląda to ekstra i to by był mój wygrany całego tego, moja ulubiona rzecz na całym tym fandomie, gdyby nie coś troszkę innego, ale o tym pomówimy za chwilkę, więc ogólnie na TheSuicideSquad wskakuje u mnie na sam szczyt listy filmów do obejrzenia natychmiast, jak tylko będzie możliwość. Panel o Shazamie 2, ale nie za wiele się dowiedzieliśmy, to są bardzo wczesne etapy produkcji tego filmu. Powiedziano tylko, pokazano plakat i powiedziano, że tytuł będzie nosił ten film Shazam! Fury of Gods. I właściwie to tyle. Jeszcze mniej dowiedzieliśmy się o Aquamanie nowym, tak właściwie bardziej ten panel skupił się na tym, na opowiadaniu, jak to się tworzyło tą pierwszą część niż tą drugą. I był też panel o Black Adamie. Ten film jeszcze nie powstaje, nie pokazano nam jakby zwiastunu, ale pokazano nam powiedzmy takie animacje z The Rockiem jako Black Adamem i trochę nakreślono na czym ten film mógłby polegać, a mianowicie Black Adam, który raczej w komiksach DC jest takim typowym złoczyńcą. Wydaje mi się, że tutaj będzie raczej takim antybohaterem, powiedzmy, i będzie on się mierzył najprawdopodobniej z nie tyle może Ligą Sprawiedliwości, bo to się nie nazywa Justice League, tylko Justice Society. To też była taka grupa superbohaterów, z takich bardzo mało znanych w tej chwili bohaterów. Oni tam byli przedstawieni. Był Hawkman, czyli człowiek jastrząb, <laughs> tak? Doktor Fate to powiedzmy taki, no gdzieś tam można by było w takim skrócie powiedzieć, że taki odpowiednik w DC Doktora Strange'a, jeszcze Atom bodajże i tak dalej. I to było tylko przedstawione na takich animacjach, ale wygląda to dosyć ciekawie. No już pomijając fakt, że ten film w końcu chyba zacznie powstawać i The Rock w końcu dopnie swego i będzie w końcu miał swój własny film superbohaterski, chociaż oczywiście w Szybkich i Wściekłych oni też są właściwie superbohaterami, może nie fruwają z pelerynami na plecach, ale fruwają w samochodach, więc w sumie na jedno wychodzi. Więc jestem ciekaw. Sam pomysł, żeby wpleść więcej bohaterów do tego świata, mniej znanych, Jest okej. No akurat z tych Justice Society bardziej kojarzę niż <laughs> tych bohaterów z tego The Suicide Squadu w większości, którą tam mieliśmy. I był też panel o Flashu, o filmowym Flashu i tutaj też się bardzo mało dowiedzieliśmy. Taka ciekawostka, tylko chyba właśnie przy okazji tego Flasha powiedziano, że tak naprawdę wszystkie te reinkarnacje Batmana, które znamy, tak nie wiem, tam Batman od Michaela Keatona po jakiego tam sobie przypominacie, to wszystko jest jakby w tym uniwersum, że no jakby budowanie tego całego uniwersum, które miało miejsce jeszcze do czasów, powiedzmy, premiery kinowej Ligi Sprawiedliwości, nie miało sensu, nie będziemy tego rebootować, restartować. Powiedzmy, że to są różne odnogi, to są tak zwane te multiversa, różne odnogi czasowe i z tego ma gdzieś skorzystać właśnie The Flash, bo pokazano dwie grafiki koncepcyjne. Jedna, która bardziej przedstawiała strój, który ma się zmienić w porównaniu do tego i bardzo dobrze, bo ten w Justice League strój Flasha wyglądał komicznie i jeszcze ten Flash biegający tak, jakby tymi łapami machającymi, nie rozumiem, co tutaj autor miał za bardzo Zack Snyder na myśli z tym bieganiem jego takim, jakby pływał, no ale gdzieś tam pewnie był w tym jakiś pomysł, tak, ale nie wygląda to zbyt dobrze, ale no sam strój też nie wygląda zbyt dobrze, tu ma zostać zmieniony. I druga grafika, gdzie Flash jest z Batmanem na jednej grafice, natomiast nie jest to Batman Bena Afflecka, notabene Ben Affleck w tym filmie jako Batman powróci, więc będziemy mieli w tym filmie dwóch Batmanów przynajmniej, ale był pokazany Batman ten bardziej w wykonaniu właśnie Michaela Keatona i Michael Keaton też ma powrócić do roli tamtego Batmana, którego kojarzymy z wersji burtonowskich, więc przypuszczam, że w jakimś tam stopniu może Ben Affleck pojawi się na początku jako ten mentor znowu, no bo w sumie w Justice League tak było, że on był takim mentorem dla Flasha, a Flash po prostu później wpadnie w jakąś wir czasoprzestrzenny albo nie wiem, przebiegnie się i wpadnie do tego uniwersum, gdzie jest właśnie Batman od Michaela Keatona. No, zapowiada się to fajnie, zapowiada się to bardzo pomysłowo. Jak to wyjdzie? <clears throat> Myślę, że dużo nostalgii w tym filmie, ale to właściwie tyle, co się mogliśmy dowiedzieć. No i ostatnią rzeczą filmową, chociaż może zostawimy to, niech to będzie ten, jak to Tomasz Hajto mówił, truskawka na torcie, a mianowicie pomówmy sobie teraz szybko o dwóch gierkach, co ogólnie rzecz biorąc, jakiś czas temu takie głosy wychodziły od Warner Brosa, że Warner Bros. Planuje sprzedać swoją sekcję gier, no ale zapowiedzieli dwie nowe gry, jedną od Warner Bros. Montreal, która już od dawna gdzieś tam chodziły plotki w internecie, co to będzie, a mianowicie Gotham Knights. Pokazano zwiastun, bardzo fajny zwiastun, pokazano też gameplay, co się bardzo chwali, pokazano, jak ta gra wygląda. Gra kooperacyjna, będzie można grać w dwie osoby, co nie jest dla mnie jakimś specjalnym tym, ale będzie można też grać oczywiście w pojedynkę, wybierając jedną z czterech postaci.
A mianowicie będzie Robin, Nightwing, Batgirl i Red Hood, o ile dobrze, tak? Tak. I jakby akcja całej gry dzieje się po tym, jak Batman umiera i Gotham zostaje bez swojego obrońcy, więc tutaj Młoda Gwardia musi przejąć stery i po prostu bronić Gotham przed złoczyńcami. Pokazano doktora Freeza jako jednego ze złoczyńców, którzy mają się pojawić. Wygląda to jak taka typowa gra typu, jeżeli graliście oczywiście w Arkham, serię Arkham, czy tam Arkham Knighta na przykład ostatnio. Wygląda to dosyć typowo, ale nie robi tego Rockstedy. Rockstedy robi inną grę, a mianowicie Rockstedy robi grę Suicide Squad Kill Justice League. Nie pokazano niestety gameplayu, to już chyba z 5 lat pracują nad tą grą, już bardzo długo, ale ten Suicide Squad ma mieć premierę już na nowe konsole w 2022, także jeszcze sobie poczekamy na to. Ale to też ma w jakimś sensie, to znaczy w jakimś sensie, tam też ma być kooperacja, ponieważ mamy właśnie nasz Legion Samobójców, czteroosobowy, jest Captain Boomerang, Harley Quinn, Deadshot i King Shark, czyli koleś rekin, który notabene też się pojawi w tym Gunnowym Suicide Squadzie. I ten render bardzo fajnie wyreżyserowany, polecam wam sobie go całego sprawdzić, no ale pokazuje nam, że nasi bohaterowie są w Metropolis po ataku Brainiaka, bo tam widać ten nawet statek Brainiaka. I tak mi się wydaje, że po prostu członkowie Ligi Sprawiedliwości będą opanowani przez Brainiaka i tutaj Suicide Squad oczywiście będzie miał pewnie za zadanie ich wyeliminować, chociaż oczywiście wątpię, bo tam jest pokazane, że na przykład przylatuje zły Superman, który jakiegoś biednego pilota helikoptera po prostu razi swoim promieniem z oczu i go tam zabija i Suicide Squad to wszystko widzi. Nie spodziewam się, żeby można było zabić Supermana w tej grze, bo jakby sugerował tytuł, że trzeba zabić Ligę Sprawiedliwości. No ale może twórcy, wątpię, żeby jednak DC chciało dać możliwość w grze uśmiercenia Supermana. To już pamiętam nawet jak był ten crossover z Mortal Kombat, DC kontra Mortal Kombat, to tam tych bohaterów się nie uśmiercało, tylko im się robiło jakieś tam inne coś tam. Po prostu ich się mocno kopało, ale tam głowy im się nie urywało. Więc zobaczymy, wygląda to ciekawie, no ale bez gameplayu to takie wiecie. No ale sam ten render wyreżyserowany, sam pomysł na to, żeby zrobić grę o Suicide Squadzie, która poluje na Ligę Sprawiedliwości, bo tam mają się oczywiście na renderze, na tym filmie widzimy tylko Supermana, ale mają się też pojawiać inni członkowie Ligi Sprawiedliwości i jako że to jest gra od Rockstedy, to w przeciwieństwie do tego, co by mówiła logika, czyli ten Gotham Knights byłoby kontynuacją do Arkham Knighta, To tak nie jest, to właśnie bardziej Suicide Squad jest w tym uniwersum tego, uniwersum Arkham, więc przypuszczam, że Batmana nie spotkamy. Jeżeli ktoś z was grał w Arkham Knighta i wie, jak się zakończyła ta gra, to przypuszczam, że akurat Batmana z Ligi Sprawiedliwości sobie oszczędzimy. No ale zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie. Dopiero 2022, natomiast Gotham Knights 2021. No i ten creme de la creme, czyli The Batman. The Batman od Matta Reevesa dostał swój pierwszy teaserowy zwiastun. Matt Reeves mówił, że przez pandemię oczywiście musieli oni zawiesić pracę na planie i nakręcono jakieś 20-30% zdjęć, które są do nakręcenia, a mimo to udało się stworzyć naprawdę ciekawy zwiastun z fajnie pokazanym klimatem. Dużo osób to mówi, że to jest taki klimat trochę Davida Finchera, filmu 7, z Bradem Pittem i Morganem Freemanem i coś w tym jest, ja też się z tym mogę zgodzić, tak, że ten zwiastun tak wygląda, ale przede wszystkim wygląda jako po prostu film ze swoją tożsamością i z jakimś pomysłem nowym na Batmana i to się przede wszystkim chwali. Ma być postawiony właśnie na wątek detektywistyczny, głównym złym będzie tutaj Riddler. Oczywiście pojawią się też inni postaci, na przykład Pingwin, który, jak to Matt Reeves określił, jeszcze nie jest tym pingwinem, i Catwoman, którą Zoe Kravitz będzie grać, która jeszcze też nie jest tą Catwoman, jest bardziej jeszcze taką zwykłą złodziejką, że tak powiem. Zresztą tam widać, że po prostu chodzi w jakiejś tam <laughs> powycinanej czapce po prostu, żeby zakrywała swoją twarz i tak dalej. Natomiast to nie będzie film kolejny origin story. Batman już ma pracować, zresztą tam jest taka fajna scena, jak Batman wchodzi do pomieszczenia, gdzie są policjanci i wiecie, nikt do niego nie strzela nagle, bo Batmana się wszyscy boją, tylko już współpracują z policją, z Jamesem Gordonem i tak dalej. Oczywiście ma to nie być jeszcze tak doświadczony Batman, tak jak na przykład był kiedyś taki komiks Year One, zresztą kiedyś miał być film na podstawie tego. Year One, czyli pierwszy rok jakby działalności Batmana, kiedy on dopiero zaczynał, to Matt Reeves to określił, że powiedziałby, że to jest taki Year Two albo Year Three, że już Batman, już wszyscy wiedzą, że Batman jest, istnieje, Batman ten ogarnia w miarę, ale jeszcze nie jest takim jakimś bardzo doświadczonym obrońcą Gotham, jak nie wiem, na przykład wersja Bena Afflecka, tak, która już tam ileś lat był Batmanem. Więc zapowiada się to naprawdę fajnie. Bardzo podoba mi się to, jak wygląda w tym filmie właśnie nawet nie tyle kostium Batmana, co Robert Pattinson jako Bruce Wayne. <laughs> Podoba mi się i też fajnie, że zadbano No wygląda to dobrze, no wygląda to dobrze, wygląda to bardzo dobrze, ten zwiastun jest fajnie pokazany, fajnie zmontowany. Nic tylko czekać, ja wierzę w Matta Reevesa, bo Matt Reeves robi, no nie pamiętam, od wielu lat robi bardzo dobre filmy i w Roberta Pattinsona też bardzo wierzę. Oczywiście dajcie mi znać w komentarzach, co dla Was było tym najfajniejsze, jeżeli chodzi o DC FanDome. Fajnie by było, jeżeli DC poszłoby tą drogą i po prostu może raz na rok robiło tego typu live streamy, znaczy powiedzmy takie internetowe eventy, bo to część widać było, że to było trochę wcześniej nagrane. Więc bardzo to fajnie moim zdaniem wypadło. Dużo, dużo widać, że mieli co pokazać i po prostu zebrali to w kupę i pokazali. O jednych rzeczach mogliby sobie odpuścić, no ale z drugiej strony, no jeżeli to było przez internet, no to dla osób zainteresowanych, bo tam na przykład ten właśnie o Aquamanie panel, no to takie właściwie niepotrzebne. No ale jak pal licho. Jakbym miał stać w kolejce gdzieś tam w jakiejś hali, no to może niekoniecznie bym się cieszył, a przez internet w wolnym momencie, no to oczywiście inaczej. Także dziękuję Wam bardzo, dajcie mi, tak jak powiedziałem, znać w komentarzu, co dla Was było tym najlepszym ogłoszeniem z DC FanDome. Pamiętajcie, jeżeli Wam się podobało, zostawić łapkę w górę i subskrypcję. I trzymajcie się. Kłania się Ormando, do następnego. Cześć.